Dzień dobry, moi drodzy, wiem, że nie było mnie jakiś czas, wiem, że pytałam Was rok temu o to, z czym powinnam wrócić. Pojawiły się różne tematy, ale stwierdziłam, że zacznę czymś lekkim i czymś, co robiłam już wcześniej, czyli perfumy, nowości, perfumy niszowe i to, czym możemy się teraz cieszyć na jesień i zimę. W mojej kolekcji się pojawiło parę nowości, więc zaraz Wam o nich opowiem. Jeżeli chodzi o mainstream, to słuchajcie, yy, wróciłam do klasyka, do perfum, które miałam wiele lat temu. Yy, nie ukrywam, że wystraszyłam się też, że mają zostać wycofane, więc kupiłam je szybciutko. I są to, słuchajcie, perfumy Prada Amber. To nie jest nowość, to jest zapach, który gości już na rynku chyba ze dwadzieścia lat. Ale wiecie co? To są perfumy bardzo, bardzo kobiece. Bardzo, bardzo ciepłe. Z taką nutą bursztynu, z nutą ziołową, ale szczerze, do sukienek na zimę rewelacja. Uwielbiam ten zapach. Jeżeli chodzi o zimówki, to oczywiście perfumy, o których już mówiłam nieraz. Ja mam wszystko w kartonikach. Hypnotic Poison wersja woda toaletowa. To jest, to są perfumy, które mi się po prostu zawsze chyba będą podobały i zawsze do nich wracam. One są słodkie, one są ciepłe, one mają w sobie wanilię, ale w taki fajny sposób podaną. Myślę, że wiele was, z Was zna te perfumy i myślę, że nie tylko ja je uwielbiam. Myślę, że one są ponadczasowe i trochę jednak różnią się od tego, co, co w tej chwili, co w tej chwili możemy, możemy kupić, jeżeli chodzi o ten nurt gourmand. Z mainstreamu jeszcze Tom Ford. O, Toma Forda to w ogóle kocham, uwielbiam większość zapachów, ale musiałam do niego dorosnąć, powiem szczerze, bo kiedyś byłam w stanie zdzierżyć tylko jeden zapach, a w tej chwili większość z nich jest już dla mnie, jest już dla mnie noszalna. Począwszy od Velvet Orchid, yy, przymierzałam się do, do Orchid jakiś czas. Na początku byłam w stanie się tylko przekonać do, do Velvet Orchid, ponieważ one, one są bardzo takie delikatne, jeżeli chodzi o Toma Forda. Kwiatowe, ciepłe, lekko słodkawe. No, przepiękne, bardzo kobiece perfumy. To pewnie będzie wybrzmiewać ten, Ten, ten wątek wielokrotnie, że ja lubię perfumy kobiece. Oczywiście składy wszystkich perfum, linki do, do zapachów pod filmem i też tutaj na filmie będą się pojawiały takie podstawowe informacje. Jeżeli chcecie zacząć przygodę z Tomem Fordem, ale nie lubicie killerów, to polecam ten zapach. On jest naprawdę, tylko wypróbujcie na skórze, bo na tych bloterach w perfumerii one nie pachną właściwie. Ja wielokrotnie testowałam i nie mogłam się przekonać, a dopiero jak psiknęłam na siebie któregoś razu, to się okazało, że bardzo mi się podobają. No i klasyczna wersja tutaj w takim zestawie prezentowym, czyli Black Orchid. One również y, mają podobne nuty. Tu macie z taką wersją podróżną, ale to nie jest to samo. Radzę się popsikać, radzę porównać, dlatego że te zapachy nie są takie same. Black Orchid jest zdecydowanie bardziej mocny, zdecydowanie taki, taki, taki przykurzony. On już nie jest taki, on już nie jest słodkawy, taki, taki powtarzam. On już nie jest słodkawy, nie jest kwiatowy, to jest zapach mocarniejszy, więc polecam test, zanim, zanim sobie kupicie, to radzę popsikać nadgarstek, chyba że robicie komuś prezent i wiecie, że ta osoba gustuje w tego typu zapachach. Kolejna nowość, jeżeli chodzi o Toma Forda w mojej kolekcji, to jest Tom Ford Noir de Noir. I te perfumy podobają mi się. Jakoś nie do końca może yy, oszalałam na ich punkcie, bo one są piękne i myślę, że mm, potrzebuję trochę czasu, żeby, yy, żeby się do nich przyzwyczaić i dorosnąć. One tak jak się je wącha z opakowania, z flakonu, to przypominają mi trochę, coś mi przypomina jakieś perfumy. Napiszę Wam w komentarzu, bo teraz nie mogę sobie przypomnieć. Natomiast na skórze u mnie bardzo mocno wybija się miód. To są słodkawo-miodowe perfumy i ich skład jest oczywiście znacznie bogatszy niż tylko miód, ale u mnie przede wszystkim na pierwszym miejscu jest miód, który mnie trochę, powiem szczerze, mdli. Ale tak jak mówię, no, na, na, na perfumy musi też przyjść właściwy czas. Może jak się zrobi chłodniej na dworze, to one będą wtedy inaczej leżały, inaczej się będą układały, więc, więc zobaczymy. Podobają mi się. Podobają mi się. I jeżeli chodzi o mainstream, to jest wszystko. I teraz przejdziemy do perfum niszowych.
Pierwsze perfumy pewnie znacie. Rolling in Love by Kilian. A, te perfumy niszowe są, słuchajcie, pięknie zapakowane. To są perfumy bardzo ładne. To są perfumy słodkie. To są perfumy gourmand, które toczka w toczkę przypominają mi La Vie Belle albo tego typu zapachy. I jeżeli nie macie La Vie Belle, a lubicie, chcecie sobie kupić jedne porządne, trwałe perfumy, to polecam. Ale jeżeli y, gourmandowe zapachy typu La Vie Belle goszczą już w Waszej kolekcji, no to nie kupujcie ich, dlatego że one będą takie same. Nie będziecie pachniały wyjątkowo. Kolejny zapach, na punkcie którego po prostu oszalałam, jak go kupiłam. Kupiłam go przez te trzy lata, kiedy nie nagrywałam. To są moje y, jedyne perfumy tej marki, a mianowicie Amouage. Perfumy Amouage nie podobają mi się, natomiast te to jest szał. Amouage Crimson Rocks. Zobaczcie, jak one są zapakowane. Dlaczego? To są perfumy, które bardzo przypominają mi moje ukochane zimowe Kenzo Jungle. To są perfumy y, ostrzejsze niż Kenzo Jungle. Jest goździk, są przyprawy, jest wanilia, jest ciasteczko świąteczne, ale z nutą pieprzu, z nutą y, imbiru, takie wiecie, ost- bardziej ostre. Kenzo Jungle to jest, to jest ciasteczko szło, słodkie, bardzo bogate, przyprawowe. Natomiast to jest ciasteczko takie konkretne, korzenne, z, z nutą czegoś ostrego i one są po prostu dla mnie rewelacyjne. Oczywiście nie muszę mówić o trwałości, ale są jedyne perfumy Amouage, które kocham i one są po Kenzo Jungle przed, w okresie świątecznym po prostu moimi ukochanymi perfumami. Perfumy, które chciałam sobie kupić lat temu osiem, ale wtedy nie miałam kasy, nie kupiłam, nie szalałam jeszcze tak z perfumami. Kupiłam je sobie niedawno, a mianowicie Tiziana Terenzi Kirke. No tutaj, jeżeli chodzi o opinie, które możecie znaleźć na przykład na Fragrantice, to są one bardzo różne. Niektórzy piszą, że mdlący słodziak, że owocowy, że właściwie nic odkrywczego, ale to nieprawda. Jako znawca perfum i chorobliwie kupująca i gromadząca perfumy osoba mogę Wam powiedzieć, że one zaczynają się rzeczywiście jakimś słodko-kwaśnym owocem, to jest prawda, Ale są też bardzo, bardzo drzewne. Tak jakby połączyło się owoc z drewnem i po czasie, to są perfumy uniseksowe, chociaż według mnie są damskie. Ja uniseksów nie lubię, nie lubię męskich nut. Tutaj następnego dnia, on to jest ekstrakt, one są naprawdę bardzo trwałe, zostają na ubraniach nawet po praniu. Rzeczywiście po jakimś czasie wybrzmiewają lekko męskie nuty, ale takie bardzo mocno drzewne. Więc jeżeli lubicie lekko słodkie, drzewne perfumy, to na pewno one Wam się spodobają i uważam, że jak za tą cenę to naprawdę warto, bo perfumy są świetnej jakości, są naprawdę bardzo, bardzo trwałe i, i no, mi się bardzo podobają, szczególnie o tej porze roku. I ostatnie, słuchajcie, ostatnia seria, to są perfumy niszowe, które możecie kupić w perfumeriach sieciowych. To są perfumy The Merchant of Venice albo Merchant of Venice, nie wiem, jak to się czyta, z serii Murano Collection. Murano to wiecie, to jest takie szkło weneckie. Ja mam dwa zapachy z tej serii. Mam Queen of the Night. A zaraz Wam pokażę, jak, są, jak, jak one wyglądają, jak się otworzy opakowanie. No to dla opakowania po prostu, dla opakowania można kupić. Yy, Drugie perfumy, zaraz Wam powiem, jak się nazywają. To jest Andanu, Andalusian Soul. I te są, słuchajcie, takimi ciepłymi perfumami. Zacznę od tych. Zobaczcie. Andalusian Soul to są perfumy ciepłe, gdzie przede wszystkim na pierwszym miejscu jest słodkość i palony karmel. One są bardzo fajne, bardzo przyjemne, nie są jakieś szczególnie gourmandowe, jakoś tak bardzo. Nie zemdli Was po nich, bo ta, bo ta, bo ta gorzkość palonego karmelu jest i, i zdzierżycie, ale to nie jest taki, taki już stuprocentowy słodziak, bo tam taki odrobinka, odrobinka gorzkości jest. Natomiast y, są, są wspaniałe. I teraz trochę trudniejszy zapach, bo Queen of the Night to jest zapach, patrzcie, przepiękny. Queen of the Night to jest zapach, w którym jest, on nie jest słodki, jest w nim szorstkość, taka pustynna szorstkość, piaskowa mogę powiedzieć. Jest dużo drewna i dużo kadzidła. Ale to nie jest takie drewno jak w Kirke, czyli takie słodkawe drewno e, połączone z czymś słodkim.
Tylko tutaj jest taka szorstkość i takie kadzidło, kadzidło, więc jak ktoś nie lubi słodziaków i woli taki konkret, no to, to na pewno mu się spodoba, ale jeżeli chodzi o te poprzednie z tej serii, to tutaj właściwie jak ktoś lubi słodkości, to w ciemno można kupić. Natomiast jeżeli chodzi o Queen of the Night, no to już, to już jest taki typowy niszowiec i radziłabym bardzo Wam go, no, zamówić próbkę i przetestować, dlatego że nie każdemu się spodobają. Słuchajcie, tak na szybko, jeżeli chodzi o nowości perfumowe, to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, przesyłam Wam buziaki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.